Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlety z kaszy pęczak i jajek. Potrzebować będziemy szklankę opłukanej kaszy pęczak. Tutaj w rondlu mam dwie szklanki wody, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, sól i jedną łyżkę masła. Kaszę przekładamy do wody i gotujemy, aż kasza wchłonie wodę, tak około dziesięć minut, i pozostawiamy pod przykryciem na trzydzieści minut. Możemy również włożyć garnek do większego garnka z wodą i pozostawić do ostudzenia. Ponadto będziemy potrzebować jedną cebulę, łyżkę masła, trzy jajka. Dwa jajka mam ugotowane, jedno surowe. Później połączymy składniki. Teraz gotuję kaszę. I tak oto wygląda kasza, która wchłonęła wodę. Przykrywamy i pozostawiamy. Możemy pozostawić do ostudzenia, a możemy przełożyć do, tak jak już wspominałam, do garnka większego z wodą wstawić albo po prostu w ciepłym pomieszczeniu pozostawić. Przykryć i pozostawiamy. Kaszę pęczak już mam uprażoną, przekładam do miski, dodaję jajko, dodaję podsmażoną cebulkę i to zmiksuję. Już mam zmiksowaną kaszę, dodaję jajka, doprawiamy solą i pieprzem. Z solą uważamy, ponieważ kasza też już była słona. Tutaj możemy dodać jeszcze zielonej pietruszki, Po prostu świeżych ziół i masę dokładnie wyrabiamy. Będziemy formować kotlety, obtaczać w mące i smażyć na dowolnym tłuszczu. Może to być smalec, może to być olej, jaki w domu tłuszcz używamy, na takim smażymy. Formujemy niewielkie porcje, obtaczamy w mące i smażymy na rozgrzanym tłuszczu. Ja tutaj już tłuszcz mam rozgrzany, więc formuję kotleciki takiej wielkości. Obtoczę w mące i będziemy smażyć. Tak to wygląda. Lekko spłaszczamy i kładę na rozgrzany tłuszcz. Smażymy z jednej i z drugiej strony. Tak to wygląda. Smażymy na złoto-brązowy kolor z jednej i z drugiej strony. I tak oto kotlety z kaszy pęczak i jajek mamy usmażone. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. A tak wyglądają kotlety w przekroju. Kotlety z kaszy pęczak i jajek.